Dzień dobry, VitMeUp. Witamy wszystkich serdecznie. Na początek, żebym nie zapomniał, zapraszam do subskrypcji kanału i zaglądania na naszą stronę internetową. Jesteśmy na Otaszynie, serce Wrocławia, przepiękna dzielnica, Łubinowa 12/4 i to właśnie tutaj przedstawimy Wam i opowiemy, dlaczego powstał drugi punkt VitMeUp Kliniki Witaminowej i dlaczego rozszerzyliśmy go przez usługi z fizjoterapii oraz z medycyny estetycznej. Zapraszam do oprowadzania. I jesteśmy w budynku Spectrum Medical, jesteśmy na parterze. Proszę bardzo, czwóreczka, Struzik Terapii, Beauty Aesthetics, VitMeUp. Pierwsze piętro, zapraszamy. Można oczywiście również windą, ale dla zdrowia polecamy schody. Kolejna etykieta, pamiętać czwóreczka, uwaga na rower. Nasze strzałeczki, również do naszego punktu poboru, w którym wykonujemy badania od 7 rano w poniedziałek oraz w środę. I tutaj tym pięknym korytarzem do tych pięknych drzwi zapraszamy. Oczywiście na początku dezynfekcja, pandemia, bezpieczeństwo. Proszę bardzo, nasza piękna recepcja, piękna recepcjonistka. I już Tomek się pojawił. I zapraszamy dalej do naszych pięknych gabinetów. Łubinowa 12/4. Poprosiliśmy Tomka Struzika. On opowie, jakie mamy maszyny, co je mamy w gabinetach, czy boli, czy nie boli.
Jestem, jestem.
Tomku, oprowadź nas. Zaczynamy od czwórki, tak?
Zacznijmy 3 i 4.
3 i 4, zapraszamy.
3 i 4. Akurat jesteście też w takim momencie, gdzie tak naprawdę u nas ciągle coś się dzieje. Krótko na temat. Tu mamy GamReady. Świetna maszyna do schładzania całych kończyn, mięśni, tego co się dzieje po świeżych urazach. Fala uderzeniowa, Shockmaster. Jeden z lepszych, jeżeli chodzi o regenerację przewlekłych urazów i takich zmian przeciążeniowych, jeśli chodzi o ścięgna. Druga sprawa. Tu za drzwiami tego sprzętu trochę mamy, więc musimy go trochę czasami chować. Szyna CPN po artroskopiach, po urazach stawów kolanowych, więc jak jest potrzeba, to robimy niezłą robotę. Tu gabinet, jeżeli chodzi o przygotowanie pacjenta do czwórek.
Do czwóreczki wejdziemy? Nie. Czwóreczka zajęta.
No właśnie tam jest teraz zabieg, wiesz? Ale bardzo przyjemny gabinet.
Zajęta, także do gabinetu prezesa zapraszamy.
Zapraszam do mnie.
Piąteczka.
Moje królestwo. I teraz tak. Moje ulubione narzędzie USG.
Czyli podstawa diagnostyki.
USG. Dokładnie tak, wiesz, sportowcy jak przychodzą, naderwane mięśnie, zerwane, różnego rodzaju tendinopatie. Ja się specjalizuję ostatnio w tendinopatiach, zmiany zwyrodnieniowe, barki, łokcie, kolana, kolana skoczka, to wszystko. I moje ulubione cacuszko, elektroliza, słuchajcie. Leczymy.
Powiedz coś więcej.
Jest to zabieg, który dzięki swoim parametrom i wprowadzeniu igły pod USG do ścięgien leczy zmiany zwyrodnieniowe, tendinopatię. Polecam wszystkim, którzy chcą uniknąć operacji. Kolejne narzędzia. Słuchajcie,
No to wygląda groźnie, ale wydaje mi się, że to są
ale jest... Nie, to są Klasyczne piny.
Klasyczne piny, okej.
Tak jest, to są
A myślałem, że klawiki. Bardzo podobne, tak?
bardzo podobne, natomiast nie jest to klawik, jest to pin zrobiony przeze mnie, jeżeli chodzi o wzór, plus pinokaty, narzędzia.
Okej. Okej. Właśnie widzę, że przez Ciebie, bo widzę kolor złoty.
Tak, złoty, srebrny, złoty.
Złoty Tomasz. <laughs>
W każdym razie to są narzędzia do pinopresury, pinoterapii. Narzędzia, dzięki którym jesteśmy w stanie za pomocą magicznych punktów i technik przywrócić funkcję układu mięśniowo-więzadłowemu.
A co tu za fajne takie mamy banieczki?
A banieczki, słuchaj, banieczki szklane, bardzo często je używam do tego, by po pijawce skrwawić miejsce. Krótko mówiąc, takie mamy dzisiaj Halloween i jak pijawka jest przyczepiona, a potem ją zdejmiemy, no to jest, że tak powiem, krwawienie. Jak chcemy pobudzić komórki macierzyste, wówczas używam, skrwawiam tego miejsca. Krwawa bańka, inaczej mówiąc, igły. Tutaj mamy igły, proszę bardzo, krótkie, długie, kto jakie woli. W każdym razie to ja wybieram długości i głębokości.
No jak pacjent jest niegrzeczny, to jaki dostaje igłę? Długą czy krótką? Jak to jest?
Na igłę, mój drogi, to trzeba sobie zasłużyć.
Okej, <laughs> to trzeba to zasłużyć. No dobra, co jeszcze mamy takiego fajnego?
Dobra, co idziemy dalej? Słuchajcie, no oczywiście modele, nie modele i tak dalej. Co możemy jeszcze?
Czyli gabinet który teraz? Numer 6?
Nie, idziemy do dwójki, słuchajcie, chodźcie do dwójki.
Idziemy do dwójki, zapraszamy.
To jest królestwo VitMeUp, wlewów witaminowych i tadam! Proszę bardzo.
Zapraszamy.
Zobaczcie, fotel w kolorze
Różowym.
różowym. Mamy oczywiście całą półkę związaną z potrzebnymi suplementami, witaminami. Oczywiście witaminy i tak dalej są w lodówkach. Natomiast tutaj jest gabinet, gdzie właśnie VitMeUp robi słynne wlewy witaminowe.
A te maszyny, Tomku?
A, maszyny. Słuchajcie, to jest w ogóle... Co by tu powiedzieć? Jedna od drugiej lepsza, ale jeżeli chodzi o Beauty Aesthetic, Julia. Tu używamy do regeneracji skóry głowy, do problemów związanych, bo to jest ważne, trychologię. Mamy tutaj trychologa, mamy diagnostykę, możemy zrobić zabiegi, które będą rewitalizowały skórę głowy.
I polecamy nasz odcinek o trychologii z Agnieszką, ale to pewnie każdy już widział, bo każdy chciał dowiedzieć się, co robi Agnieszka i z czego się śmieje.
Agnieszka, nasza złota trycholog.
<laughs>
Dodatkowo, jeżeli chodzi o Beauty Aesthetic, niwelacja tkanki tłuszczowej. Naprawdę działa. Sineson, fala radiowa. Kolejny sprzęt do rehabilitacji, ale też do zabiegów wyszczuplających, ujędrniających. Bardzo wiele kobiet, bardzo wiele też modelek korzysta z Sinesona do tego, by lifting przeprowadzić swojego ciała w sposób taki, żeby skóra była naprężona, odżywiona i nie był on zbyt inwazyjny. No i kolejny sprzęt, VMAX.
HIFU, zabieg niszczący tkankę tłuszczową i liftingujący.
Totalna destrukcja.
Totalna destrukcja. Jeden zabieg, jeden rozmiar mniej. Naprawdę działa. No dobra, słuchajcie, to mamy.
HIFU.
HIFU, tak. Julia. Pokażę Wam gabinet numer 4, najbardziej schowany.
Secret location.
Tak jest. To jest gabinet, gdzie przyjmują nasi terapeuci. Jeden z gabinetów terapii manualnej, masażu. Bardzo przyjemny i komfortowy. Każdy z pacjentów ma tą strefę dla siebie, więc też jest całkowicie bezpiecznie. Dobra, słuchajcie, idziemy dalej. Chodźcie, chodźcie dalej.
Gabinet numer 1.
Tak jest.
Jedyneczka.
Tadam, proszę bardzo. Można wejść. No, słuchajcie, gabinet numer 1, jak sama nazwa mówi, od tego się zaczyna, czyli od konsultacji lekarskich. Onkolog, internista, lekarz sportowy, ortopeda, wszyscy pacjenci, którzy wymagają konsultacji, przeważnie są tutaj konsultowani. A jeżeli gabinet jest wolny, to jest przeznaczony do zabiegów manualnych, zabiegów beauty, do masaży, do pijawek lekarskich. A patrzę, że przy okazji mamy jeszcze infuzję tlenową, to też ciekawostka, jeżeli chodzi o taki bardzo fajny lifting, taki rozświetlający twarzy, to infuzja tlenowa i też na skórę głowy. To w sumie chyba tylko tyle. Albo aż tyle.
No i takim sposobem, albo aż tyle, takim sposobem zobaczyliśmy i pokazaliśmy chyba wszystkie gabinety. Już wiecie, gdzie nas znaleźć, wiecie, jak wygląda ulica Łubinowa, budynek Spectrum Medical, poznaliście Tomka.
Mam nadzieję, że tak wtrącę się, ale czy jest bardzo istotnym elementem. Mamy bardzo duży parking i nie ma sytuacji, że nie ma miejsca. Każdy, kto sobie ceni za wygodę, parking bardzo ważna rzecz, więc mamy i parking.
Także zapraszamy Was do subskrypcji, oglądania naszego kanału. Dziękujemy za wysłuchanie i do zobaczenia.
Miło było.